Czy już ci mówiłem, że nie używam telefonu? <clears throat> Chcą zalać ziemię ściekami. Chcą wedrzeć się przemocą. Mają lekarzy, którzy produkują uzależniające środki przeczyszczające i piekące czopki. Mają lekarzy, którzy zalecają dziwaczne pozycje seksualne. Wiedzą, jak zgasić słońce strzałami z wiatrówek. Czy już ci mówiłem, że okładam się lodem? W ten sposób rozpierdalam ich prześwietlarki. Znam zaklęcia i noszę amulety. Może wydaje ci się, że masz mnie w garści, ale ja mógłbym zniszczyć cię w każdej chwili. W każdej chwili. W każdej chwili. Czy masz ochotę na kawę? Kochanie? Czy już ci mówiłem, że nie mogę wychodzić? Przy drzwiach stoi człowiek w przeciwdeszczowym płaszczu.